Proszę, odmawiaj tę modlitwę do końca, aby Twoi wrogowie upuścili we własną pułapkę i opuścili raz na zawsze Twoje życie. Jestem pewien, że wszystkie Twoje błagania zostaną wysłuchane po tej potężnej modlitwie. Witam serdecznie na kanale Chwile Modlitwy. To ogromna radość mieć Was tutaj ponownie. Czy kiedykolwiek znalazłeś się w sytuacjach, gdzie nie było wyjścia przed przebiegłym i okrutnym wrogiem? Czy pragniesz znaleźć sposób na ochronę siebie i sprawić, aby twój przeciwnik wpadł we własną pułapkę? W tym potężnym momencie modlitwy będziemy wzywać do potężnej interwencji święty Benedykt za pośrednictwem jego cudownego różańca, aby stawić czoła Twoim wrogom i osiągnąć upragnione zwycięstwo. Śledź tę modlitwę z otwartym sercem i dużą wiarą. Teraz napisz w komentarzach następujące zdanie: Święty Benedykt, spraw, aby mój wróg upadł we własną pułapkę. Zanim zaczniemy modlitwę, chciałbym wyrazić wdzięczność za Twoją obecność tutaj dziś. Wiesz, nic nie dzieje się bez przyczyny i jeśli wybrałeś obejrzenie tego filmu, to dlatego, że ma on dla Ciebie specjalną wiadomość. Jeśli jeszcze nie jesteś subskrybentem kanału, rozważ proszę subskrypcję. Jeśli to możliwe, zostaw kciuka w górę, aby YouTube uznał znaczenie tego materiału i uczynił go dostępnym dla jak największej liczby ludzi, którzy również potrzebują tej błogosławieństwa. Zaczniemy modlitwę. Modlitwa cudownego różańca święta Benedykta. Niech Twój wróg wpada teraz we własną pułapkę. W tym momencie modlitwy i głębokiej wiary wzywamy obecność ukochanego święty Benedykt. Prosimy o Twoją interwencję i ochronę przeciwko siłom, które starają się destabilizować nasze życie. Niech Twoje boskie światło nas prowadzi i chroni.
Przed żrącą zawiścią, która gasi miłość i harmonię. Rozlej nad nami swoją ochronę, święty Benedykt. Przeciwko zaklęciom i magii, które próbują zmienić nasze przeznaczenie. Przeciwko wszelkim rywalizacjom, które podsycają niezgodę. W dziedzinie finansowej, miłosnej i zawodowej. Niech będziemy przykładem oddania, rozpromieniając Twoje światło w naszych działaniach i myślach, nawet w obliczu różnorodności. Błagamy Cię, potężny święty Benedykt, abyśmy nie byli prowadzeni przez smoka cieni, ale kierowani Twoim boskim światłem. Niech nasze ścieżki nie zbaczają na kręte drogi i niech nasza wiara nie będzie zachwiana przez burzę życia. Naucz nas stawić czoło prześladowaniom, czy to jawnych, czy ukrytych, i zachować mocne zaufanie w Panu. Niech nas nie pokonają ci, którzy pragną nam zła, ale znaleźliśmy siłę w różnorodności, aby żyć zgodnie z wolą Boga. O chwalebny święty Benedykt, przykładzie cnoty. Potężny orędowniku, zwracam się do Ciebie w tym momencie, szukając ochrony przed moimi wrogami. Ty, który zdołałeś zrzucić diabła we własną pułapkę, pomóż mi stawić czoła tym, którzy mi się przeciwstawiają. Z ufnością w Twoją interwencję, proszę, odstrąć ode mnie wszelkie pokusy i sidła złego. Niech Twoje błogosławieństwo mnie otoczy, chroniąc mnie od wszelkiego zła, aby moje kroki podążały ścieżką sprawiedliwości. Święty Benedykcie, proszę, abyś interweniował w moim życiu i oddalał ode mnie moich wrogów. Daj mi odwagę i rozwagę w radzeniu sobie z nimi, tak, abym mógł żyć w pokoju i harmonii. Umocnij mnie w obliczu wyzwań i daj mi zwycięstwo nad tymi, którzy szukają mojej krzywdy. W tym momencie modlitwy zastanawiam się nad wszystkim, co dobre w moim życiu i w osobach, które kocham.
Proszę o Twoją boską opiekę dla nich, aby były chronione przed wszelkim złem. Błogosławiony obroń i opiekunie, ufam w Twoją moc. W Twoją interwencję uwolnij mnie od moich wrogów. Daj mi zwycięstwo nad nimi, aby wpadli w swoje własne sidła. Niech sprawiedliwość zwycięży, a ja będę ocalony od ich niesprawiedliwości. Z wiarą i determinacją oświadczam, że ci, którzy czynią zło, staną się ofiarami swojego własnego zła. Rezygnuję z wszelkiego zła, które może na mnie spłynąć. Ufam Twojej ochronie, święty Benedykcie, który strzeże mnie swoim tarczą i broniami. Niech żadne zło nie dotknie mnie. Żadna dłoń mnie nie dotknie, żadne oko mnie nie zobaczy. Żadna myśl nie zaszkodzi. Niech anioł pański dostrzeże moich wrogów i niech wpadną w własne sidła. Połapane dla mnie będą pokonani. Błogosław swój lud, święty Benedykcie, i zawsze nas ochraniaj. Przyjmij moją modlitwę i obdarz mnie pokojem wobec moich wrogów. Z wdzięcznością i ufnością oddaję się w Twoje ręce. Ufam w Twoją potężną interwencję. Rezygnuję z Ciebie, szatanie, który próbuje mnie kusić. Nie dam ucha Twoim pustym słowom. Błagam o wstawiennictwo świętego Benedykta, aby oddalił tych, którzy zbliżają się do mnie z fałszem. Chcę się uwolnić od sidła i fałszywych przyjaźni, szukając tylko prawdziwych i szczerych relacji, opierających się na miłości i szacunku. Niech moje słowa i czyny będą prowadzone przez prawdę, przez życzliwość, odrzucając to, co jest bezużyteczne. To, co oferujesz, jest złe i nie przyjmę tego. Z potężnym wstawiennictwem świętego Benedykta proszę o ochronę przed wszelkim złem knutym przeciwko mnie.
Broń mnie przed atakami wrogów widzialnych i niewidzialnych. Oddal ode mnie wszelkie złowrogie zamiary, które mogę zauważyć i potępić. Utrzymuj mnie mocno w moim zobowiązaniu do dobra. Podczas gdy ci, którzy pragną mojego zła, biorą na siebie konsekwencje swoich własnych działań. Błagam o Twoją pomoc, święty Benedykcie, w dążeniu do prawdziwego szczęścia, dobrobytu i zdrowia we wszystkich obszarach mojego życia. Pomóż mi stawić czoła pokusom i nałogom, wzmacniając moją wolę, by stawić czoła wyzwaniom i żyć zgodnie z naukami Chrystusa. Niech trucizna rzucana przeciwko mnie wróci do tych, którzy ją wysłali, podczas gdy ja piję z źródła życia wiecznego. Proszę także o Twoje szczególne wstawiennictwo, święty Benedykcie, dla moich dzieci. Oddal od nich złe towarzystwo i wpływy, prowadząc ich drogą cnoty i prawdy. Niech rosną pod Twoją ochroną, podążając za Twoimi krokami w poszukiwaniu życia podniesionego przez wiarę, miłość i szacunek dla bliźnich. Chroń nas we wszystkich naszych drogach, strzegąc naszego życia, naszego domu, naszej rodziny i wszystkich tych, których kochamy, od wszelkiego zła, które nas może otaczać. W imię Ojca, Syna i Ducha Świętego. Amen. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, S T W R Z Y C I L A nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Jego jedynego Syna, naszego Pana, który został poczęty przez moc Ducha Świętego. Narodził się z Maryi Dziewicy. Cierpiał pod Ponckim Piłatem. Został ukrzyżowany, umarł i został pogrzebany. Zstąpił do krainy umarłych. Trzeciego dnia zmartwychwstał. Wstąpił na niebiosa.
Zasiadł po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego. Skąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, Święty Kościół powszechny, wspólnotę świętych, rozgrzeszenie grzechów, zmartwychwstanie ciała, życie wieczne. Amen. Ojcze nasz, który jesteś na niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje. Bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. I odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Mam wiarę, że ta modlitwa Ci pomoże. Udostępnij ją, aby mogła pomagać coraz większej liczbie osób. Jeśli Ci się podobało, proszę, odwiedź nasz kanał i oglądaj więcej filmów takich jak ten. Ach, i nie zapomnij o swoim polubieniu filmu. W końcu każde polubienie to jak gwiazdka nadziei, która świeci na niebie YouTube, a wskazując, że ten rodzaj treści jest kluczowy i ważny dla Ciebie i dla wielu innych osób, które również potrzebują modlitw takich jak ta. Bo każda interakcja i udostępnianie robi wielką różnicę dla nas, pomagając nam przekazywać więcej inspirujących i potężnych przesłań i modlitw do Ciebie.
Dołącz do nas i zapisz się na kanał, włącz dzwonek, aby być pierwszym, który otrzymuje nasze nowości. Pozostaw także swoje modlitwy i prośby o modlitwę w komentarzach, a wiedz, że Matka Boża zawsze będzie z Tobą, chroniąc i kierując Twoją drogą. A patrzcie, mamy jeszcze dwa niesamowite filmy, równie potężne jak ten, gotowe, by błogosławić Cię we wszystkich chwilach Twojego życia.